Czy zdarzyło się już wam właśnie tak dzwonić z pociągu, albo tak wzywać pomoc drogową, lub też tak umawiać się na spotkanie lub randkę? Chcecie raz na zawsze pozbyć się kłopotów z zasięgiem komórki? Oto genialne urządzenie. Dodatkowa wewnętrzna antena Cellphone. Jej mikroobwody zwiększają moc i zasięg komórki, tak jakby miała ona antenę o długości 1 metra. Popatrzcie, mamy dla was test.
I'm in a lift now.
Jesteśmy w windzie.
The conventional mobile phone is out of reach.
Komórka z normalną anteną jest poza zasięgiem. Ta z wewnętrzną anteną ma zasięg.
The phone with an internal aerial is not.
A wystarczy wkleić antenę Cellphone pod baterię i rozmawiać z wielu miejsc, w których zwykłe anteny mogą okazać się nieskuteczne. W windzie, w terenie, w pociągu, w pubie. Do każdej zakupionej anteny wewnętrznej Cellphone możecie otrzymać niezwykle skuteczną membranę ekranującą, która odbija 90% szkodliwych fal. Antenę Cellphone, współpracującą z każdym typem telefonów komórkowych, oferujemy w promocyjnej cenie 49 zł, a membrana ekranująca gratis. Zamów, zadzwoń 0 prefiks 61 85 80 280.
Nowe reality show w TV4 i Polsacie. Po Amazonkach i Gladiatorach tym razem przyszedł czas na blondynki. Zgłoszenia castingowe do 15 października. Zapraszamy dziewczyny i młode kobiety w wieku od 20 do 35 lat. Koniecznie blondynki o słowiańskiej duszy i urodzie. Czekamy też na zgłoszenia prawdziwych mężczyzn. Cechy szczególne: ciekawa osobowość, dar uwodzenia i to coś, co czyni mężczyznę wyjątkowym facetem. Zgłoszenia wraz ze zdjęciami prosimy przesyłać pod adres ATM 55075 Bielany Wrocławskie, ulica Błękitna 3 z dopiskiem casting. Adres internetowy www.castingpolsat.com.pl.